Dzień dobry, witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków. Witamy z rynku na Kazimierzu w Krakowie. Mamy 26 kwietnia roku pańskiego 2023. Drodzy Państwo, Plac Wolnica nazywa się to miejsce. Część Kazimierza, a właściwie Bawół. Zawiązaliśmy tutaj niedawno konfederację kazimierską, kazimierzowską właściwie, która ma przypominać, że to miejsce w Krakowie to jest słowiańszczyzna, to jest słowiańska dzielnica Bawół, która od czasów Kazimierza Wielkiego, który przyjął tu Żydów i dał im zwolnienia, czyli wolnicę pewną, przywileje w 1335 roku. Drodzy Państwo, no, wzięła taką nazwę od tego przywileju Kazimierz, tak? Ale właściwie można by spokojnie mówić, że jesteśmy na Bawole i prawdopodobnie tak trzeba będzie robić, tak? Bawół jest to, drodzy Państwo, bardzo bliskie leszczyńskim herbu Wieniawa, Persztejnom. Drodzy Państwo, tam jest element wojowniczy też, tam jest element nie tylko Tura, nie tylko bawołu, ale tam jest element jakby walki. I tutaj ta słowiańszczyzna, która osiadła tutaj na tym terenie, ta część, nazwijmy Krakowa, słowiańska, bo wiadomo, że Kraków z biegiem czasu jakby stawał się wielonarodowościowy, delikatnie tak ujmując, czy wieloplemienny, może tak byłoby lepiej. I ta słowiańszczyzna, tak jak kiedyś na Watykanie w Rzymie, prawda, to było wzniesienie słowiańskie, osiadła tutaj. Albo pewien rodzaj słowiańszczyzny też, drodzy Państwo. Musimy bardzo często i dużo mówić o słowiańszczyźnie, bo w opozycji do słowiańszczyzny mamy globalizm i te wszystkie izmy, tak? A my mamy przepiękną tradycję, przepiękną przeszłość w postaci słowiańszczyzny. Dlatego jako król elekt polski, myślnik Lechii, będziemy bardzo często o tym mówić i zawiązana tutaj konfederacja na Bawole, czyli na Kazimierzu w Krakowie, właśnie ma nam to przypominać. Drodzy Państwo, jesteśmy piąty dzień w Krakowie i chcieliśmy dokonać takiego resume, takiego podsumowania z tego pobytu. Drodzy Państwo, no w aspekcie, byśmy powiedzieli, gospodarczym, ekonomicznym, politycznym, właśnie etnicznym też, drodzy Państwo, kulturowym, teologicznym. No, jak zauważyliście, nie mamy zwyczaju mówić z kartki, a nawet z konspektu, więc pewne wątki, pewne problemy mogą nam umknąć, a pewne, drodzy Państwo, uwypuklimy. Niedawna wypowiedź Miedwiediewa, byłego prezydenta Rosji, drodzy Państwo, który powiedział, że Bolszewia tu w Polsce buduje Lachio Ukrainę, drodzy Państwo, zainteresowała i zaintrygowała wielu. Co to jest Lachia? No bo Ukraina to wiemy. Oczywiście ta gra słów, że starożytna Lachia z sztucznym tworem, jakim jest Ukraina, drodzy Państwo, promowana przez Stany Zjednoczone. Zresztą wczoraj na konsulacie amerykańskim flaga, prawda, ukraińska, z zawołaniem ukraińskim, drodzy Państwo. No jest to bolesne dla nas na pewno, ponieważ na przestrzeni dziejów my z Ukraińcami czy z Kozakami, no delikatnie mówiąc, nie darzyliśmy się sympatią, tak? I mamy swoją historię i swoją niedokończoną historię i mamy swoje rozliczenia i niedokończone rozliczenia, drodzy Państwo, z kozakami, z Ukraińcami, tak? Nie chcemy z tego miejsca tu epatować, może bardziej powinniśmy się skoncentrować na wątku, drodzy Państwo, no właśnie, najpierw geopolitycznym i z góry, z najwyższego miejsca na statku z Bocianiego Gniazda, potem schodzić niżej, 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 aż zejdziemy tutaj na ziemię do, nazwijmy to regionalizmów, do najniższego poziomu tutaj miasta Krakowa, problemów Krakowa, samorządności Krakowa, etc. Drodzy Państwo, widzimy z najwyższego punktu mostku kapitańskiego czy z Bocianiego Gniazda, co się dzieje na świecie. Świat się polaryzuje i widzimy, że drodzy Państwo, odbywa się walka o pieniądz, tak? Amerykanie chcą utrzymać petrodolara, dolara, Chińczycy się buntują, Rosjanie się buntują, drodzy Państwo, Brazylia się buntuje, powstał BRICS, no i rzeczywiście robi się wojna o pieniądz, znaczy na naszych oczach widzimy wojnę o pieniądz, drodzy Państwo. Wyrazem tej wojny o pieniądz i dominacji, próby dominacji amerykańskiej w Europie Środkowej też była próba zawłaszczenia tej słowiańszczyzny do NATO, tak, zawłaszczenia do obrony interesów anglosaskich, co oczywiście z naszego punktu widzenia jako króla elekta jest głupotą, drodzy Państwo, że ktoś na tę plewę się tu nabrał, ale drodzy Państwo, no i tu musimy sięgnąć do Kazimierza, tak, przybycie, tam po prawej stronie widać ten plafon taki, przybycie Żydów do Krakowa, 1335. Drodzy Państwo, gdzie Kazimierz Wielki, no dobrze, osiedlijcie się, tylko przestrzegajcie zwyczajów, obyczajów. I mija 700 lat, drodzy Państwo, bo niedługo będzie 2035. No i można powiedzieć, że ci Żydzi sprzeniewierzyli się tutaj tym zwyczajom, sprzeniewierzyli się Polsce, sprzeniewierzyli się królestwu, tak jak sprzeniewierzyli się w czasach Jezusa Chrystusa, drodzy Państwo, i próbują rządzić, tak? Wiemy, kto rządzi Ameryką, drodzy Państwo. Wiemy, że stworzyli sobie mini państewko Izrael. Wiemy, że mają diasporę rozproszoną i że właściwie trzymając kasę i zajmując się emisją pieniądza, można powiedzieć, że do tej pory rządzili światem. Więc to, co teraz się dzieje na świecie, prawdopodobnie no, uderza w jakimś sensie w monopol emisji pieniądza, czy quasi-monopol, bo kilka krajów się z tego monopolu wyłamało. I drodzy Państwo, z tego punktu widzenia dla Polski i jeszcze z innych oczywiście jest to szansa, tak? I dla Królestwa Polskiego. Ta bolszewia, która to rządzi, czyli ten triumwirat, tak, quasi-hazarski, będziemy raczej używać słowa hazaria, żeby tutaj nie narażać się na jakiś zarzut, drodzy Państwo, antysemityzmu, czyli hazar, i to jest bardziej właściwe, poprawne, tak, no bo jakie pochodzenie mają dzisiejsi Żydzi w Izraelu? No przede wszystkim hazarskie, tak, pochodzą z Ukrainy, z Polski, z innych krajów, oni nie mają żadnej, można powiedzieć, czy prawie żadnej łączności z historyczną Judeą, tak, czyli z Jerozolimą i okolicami. Ale drodzy Państwo, no właśnie, więc te opcje, które rządzą między innymi w Polsce, stoją murem za Anglosasami, za Amerykanami, a oni oczywiście są sterowani na pilota przez diasporę rozproszoną i skłóconą, drodzy Państwo, i bojącą się utraty swoich wpływów emisyjnych. Tutaj musimy powiedzieć, że drodzy Państwo, Kazimierz Wielki, Kazimierz Magnus, tak, król zaraz po Łokietku, który poprzez ojca, można powiedzieć, jako można powiedzieć 23-latek, miał tyle lat, jak objął królestwo, drodzy Państwo, podjął się próby zjednoczenia Królestwa Polskiego po tym nieszczęsnym okresie rozbicia dzielnicowego. I drodzy Państwo, musimy ten wątek też poruszyć, bo my pełnimy tą rolę jednoczyciela, tą rolę, drodzy Państwo, spoiwa i bardzo wielu jakby tego nie rozumie. Tu zmieniamy troszkę wątek, ale nie chcemy, żeby on nam uciekł. Drodzy Państwo, Kazimierz Wielki w 1335 roku przyjmuje Żydów, ale gdybyśmy zastanowili się, miał wtedy 25 lat. 2 lata wcześniej się koronuje z Aldoną Anną Giedyminówną, drodzy Państwo, przejmując schedę do 13-letnią po prawie 200 latach rozbicia dzielnicowego po ojcu Władysławie Łokietku. Oczywiście zastaje Polskę skłóconą, rozdrobnioną, dzielnicowo, tak? Śląsk nie chce iść w parze. Wielkopolska się trochę buntuje, Pomorze zaczyna być, właściwie jest oderwane od 1310 roku. Jak się Kazimierz rodzi, Pomorze zaczyna być oderwane. 1308 rok pamiętamy. Kłótnie, prawda? Mazowsze swoją drogą chce iść. Drodzy Państwo, mimo że właściwie Kazimierz jest z tej linii Kondratowiców, prawda? <clears throat> Tu się koronuje i miał to szczęście, czy opatrzność Bożą, że dożył tych dni Janisław, który wcześniej, 13 lat wcześniej koronował, drodzy Państwo, Władysława Łokietka i jego żonę Jadwigę. Drodzy Państwo, mówiliśmy o tym, podepniemy linki, przysłuchajcie się wypowiedziom tu w Krakowie przez te 5 dni. Mówiliśmy, że opatrzność jakby skonfigurowała świadomość biskupią, czyli biskupów Jakuba Świnkę, Gerwarda, Janisława i jeszcze kilku innych. Drodzy Państwo, że Oni bardzo optowali za królestwem. I w tym sojuszu tronu z ołtarzem udało się to zrobić. I dzięki Bogu Janisław jeszcze, to wielki biskup Janisław i Jakub Świnka, który tak koronował Łokietka, jak koronował Łokietka i jego żonę Jadwigę, jak Kazimierza i jego żonę Annę Aldonę, czy Aldonę Annę, drodzy Państwo. To niesamowity, jakby to powiedzieć, opatrzność Boża, bo nie chcemy powiedzieć zbieg okoliczności. I dzisiaj mamy ten problem, że Polacy zupełnie oderwali się od królewskości, od idei zjednoczenia, obyście byli jedno, ja jestem jedno z Ojcem, które nie da się osiągnąć w innym rycie niż w rycie królewskim Jezusowym. Jezus był królem, drodzy Państwo. Jezus był królem i tutaj bardzo duży atak jest na Jezus Król Polski, prawda, na Jezus Król. Drodzy Państwo, nie rozumie się idei w ogóle Jezusa, tej idei świeckiej byśmy powiedzieli, Jezusa, bo teologiczną rozumiemy. Syn Boży, Jezus jako Bóg, wyraziciel Bożych praw, 10 przykazań, to rozumiemy. Ale Jezus jako król, i zauważmy, że Jezus jako Syn Boży jest przyjmowany przez dzisiejszych hierarchów, ale Jezus jako król nie. I często powołują się, że powiedział, że ja jestem królem, ale królem nie z tego świata, drodzy Państwo. No tak, ale no jak miał powiedzieć Jezus, że jest królem tylko Judei? Drodzy Państwo, król wszechświata oznacza, że jest królem całości. Całości, więc całość zawiera w sobie też część. Czyli jeżeli jest królem wszechświata, to jest też królem ziemi, to jest też królem Polski, królem żydowskim i innym królem królestw, drodzy Państwo. To jest takie oczywiste. I spójrzcie na wyrok Jezusa, bo ktoś by miał wątpliwości, za co został skazany. Nie został skazany Jezus Nazarejczyk, Syn Boży. Tam nie ma takiego wyroku. Piłat kazał umieścić Jezus Nazarejczyk, Król Żydowski. Za to został skazany. Zresztą jest ten fragment procesu Jezusa, w którym Żydzi mówią, faryzeusze i saduceusze, mamy cię, to ty jesteś królem żydowskim. Tu cię mamy. I wtedy do Piłata. Widzisz, on sobie uzurpuje prawa bycia królem żydowskim. Drodzy Państwo, no a my mamy jednego króla, wówczas mówiono w Rzymie, a dzisiaj by powiedziano, mamy jednego króla w Brukseli, prawda, czy gdzieś tam, drodzy, czy w Waszyngtonie, tak? I wy, Polacy, którzy nas słuchacie teraz, tak mówicie, tak? My nie chcemy króla, namiestnika króla tu w Polsce Jezusowego, bo przecież hierarchowie są namiestnikami apostołów, tak? A namiestnika Jezusa brakuje jakby tu na ziemi. Drodzy Państwo, nie chcecie go, tak? Bo mówicie, że mamy królika, mamy namiestnika na Nowogrodzkiej, mamy gdzieś tam w Brukseli, gdzieś tam, drodzy Państwo. Popełniacie dokładnie ten sam błąd, co saduceusze z faryzeusze.
I tutaj stawiamy kropkę i wracamy do tego wywodu, drodzy Państwo, geopolitycznego. W związku z tym, skoro Amerykanie chcą mieć władztwo nad słowiańszczyzną, to szczególne władztwo jako kraj masoński, prawda, liberalny, totalnie zdemoralizowany i upadający, drodzy Państwo, on chce mieć władztwo też nad chrześcijańską Polską. Szatan chce zapanować nad generalnie chrześcijańską i to etnochrześcijańską słowiańszczyzną, a szczególnie nad etnochrześcijańską i chrześcijańską w rycie rzymskim, drodzy Państwo, Polską, tak? No my mówimy non possumus z tego miejsca. Non possumus, tak? Musimy wrócić do tradycji, musimy wrócić do naszego charakteru słowiańskiego i musimy powiedzieć obcym, szczególnie Anglosasom, bo pamiętajmy, że jak Brytowie mieli problem, drodzy Państwo, z Duńczykami innymi, poprosili Sasów, czyli Niemców, byśmy tak powiedzieli w skrócie. Oni przyszli, wyzwolili Anglików od Rzymian. Tak, bo tam jeszcze Imperium Rzymskie było, ale już nie wyszli stamtąd. I do dzisiaj właściwie rodzina panująca jest, można powiedzieć, niemiecka, tak? Koburgowie. Nie Koburgowie, no w każdym razie niemiecka, drodzy Państwo. A może i Koburgowie. W każdym razie, drodzy Państwo, więc proszenie Anglosasów, żeby tu weszli, to jest dokładnie proszenie się o ten sam ryt, co prosili się Brytowie, tak, żeby wyzwolić z Imperium Rzymskiego. Weszli, ale już nie wyszli. I drodzy Państwo, dokładnie w tym samym charakterze i w rycie zaproszono, można powiedzieć, Anglosasów, czyli wojska amerykańskie, jak Konrad Mazowiecki i Henryk Pobożny zaprosili Krzyżaków, tak? I drodzy Państwo, będą się rozpychać, będą się tutaj szarogęsić i tak samo jak zaprosił ich tu w jakimś sensie, można powiedzieć, Kazimierz zaprosił, no przyjął Kazimierz Wielki. Dobra, usiądźcie tu na dzielnicy, rozgoście się. Dzisiaj się mówi dzielnica żydowska, a nie mówi się w Krakowie dzielnica słowiańska. A przecież jest to najbardziej słowiańska z dzielnic, tak jak Watykan w Rzymie, w Krakowie, tak? Bawół, czyli najbardziej słowiańska dzielnica, drodzy Państwo, w Krakowie. Taki incydent. Na Świętego Wawrzyńca był kościół, drodzy Państwo. Żydzi dokonali profanacji, w końcu ten kościół został zburzony, tam jest teraz synagoga, ale Słowianie, Polacy wybudowali tutaj kościół świętego Bożego Ciała, tak? Na tą pamiątkę tej profanacji, drodzy Państwo, Bożego Ciała. Mieliśmy te siły jeszcze wówczas, żeby na to diktum mieć antydiktum. Drodzy Państwo, ten rynek swoją drogą był potężny, bo on odpowiadał rynkowi głównemu, ponieważ tam teraz jest zabudowa, ale kiedyś tam nie było tej zabudowy, to tak a propos. Drodzy Państwo, jak szybko Żydzi przejęli, oczywiście to jest symbol, też przejęli ten ratusz, stworzyli tam szkołę, jak to jest pazerne, tak? Jak to jest, można powiedzieć, jak to jest chytre, jak to jest przebiegłe, drodzy Państwo, i musimy na to być uczuleni, tak? My, Polacy, nie możemy być naiwni, drodzy Państwo, i gęgać, tak? I gęgać, i gęgać. Drodzy Państwo, Zadaniem króla elekta jest zjednoczenie. Jest próba zjednoczenia, czyli zjednoczone królestwo, można powiedzieć, tak? W formule tego skłócenia, ponieważ my od czasów abdykacji Stanisława Augusta Poniatowskiego, a tak naprawdę od czasów przegonienia z Polski Stanisława Leszczyńskiego, czyli w rok 1733-36, prawda? Nie mamy takiego suwerennego króla, no bo trudno uznać suwerennym królem Augusta III Gnuśnego czy Augusta Stanisława Poniatowskiego. Czyli od 1733 roku, to jest dosyć data znacząca, ponieważ, drodzy Państwo, w 1333 umiera Łokietek. Czyli nadchodzi 700 lat, a przejmuje władzę, koronuje się 25 kwietnia, wczoraj była rocznica, 1733 roku, Kazimierz Wielki i Aldona Anna Giedymidówna. Drodzy Państwo, koronują się. Więc nadchodzi czas 700-lecia, można powiedzieć, restytucji w pełni Królestwa Polskiego w nawiązaniu do Kazimierza Wielkiego, ale też w nawiązaniu do Stanisława Leszczyńskiego, drodzy Państwo. I dom Leszczyńskich na szczęście nie wygasł. Był w podziemiu, niszowo, rozrastał się, zajmował bardzo podrzędne, rzemieślnicze najczęściej zawody, zajmował się podrzędnymi rzemieślniczymi zawodami, drodzy Państwo, ale przetrwał, tak? Ta moja gałąź, nazwijmy ją Gołuchowska od Stefana Leszczyńskiego, zajmowała się w pewnym momencie szewstwem, tak? Ale jak ktoś myśli, że to było takie zwyczajne szewstwo, takie, drodzy Państwo, to tutaj troszeczkę dodamy splendoru temu zawodowi, bo przed wojną w czasie drugiej RP wszyscy oficerowie nosili buty oficerskie od Leszczyńskiego. Czyli to, drodzy Państwo, no, powinno dać do myślenia, że szewstwo też jest i takie, i takie, drodzy Państwo. Żadna praca nie hańbi i my jesteśmy z tego szewstwa naszych przodków dumni, że do takiego stanu doszli, że wszyscy oficerowie, drodzy Państwo, czy większość oficerów przedwojennych nosiła buty od Leszczyńskiego z Warszawy. Sprawdźcie to. Ale to taka dygresja, drodzy Państwo. Oczywiście jak schodzi się, wypada się z łask, a wtedy wypadliśmy z łask Sasów, no to siłą rzeczy trzeba było z czegoś żyć. Także, drodzy Państwo, tutaj tylko to taka dygresja, ale znacząca, ale przetrwaliśmy. I dzisiaj dom Leszczyński, dynastia Leszczyńskich, która rozrosła się na zachodzie Europy, bo mamy tam dynastię związaną z Bourbonami, czyli panującego Filipa w Hiszpanii, i inne też dynastie, inne też domy panujące w tej chwili mają powiązania z Leszczyńskimi, więc dom Leszczyńskich jest, tu wchodzimy na wątek dynastyczny, jest, drodzy Państwo, wydaje się, nie żebyśmy, każda liszka swój ogonek chwali, ale drodzy Państwo, ale żebyśmy nie byli też jakby zbyt skromni, tak? Żebyśmy nie rozumieli, że dom panujący, no najlepiej jak ma jednak jakieś koligacje, powiązania i jakąś historię. Bo dynastia jest wtedy, jeżeli Dwóch co najmniej panuje. Więc Stanisław Leszczyński dla nas, a został wybrany dlatego właśnie, że nie miał syna, stanowi jakby takiego dalekiego ojca, dalekiego kuzyna, protoplastę, który, drodzy Państwo, utorował nam drogę i dzisiaj możemy się powoływać na dom leszczyński panujący, na dynastię panującą. I to jest, drodzy Państwo, bardzo ważne, że i Stanisław Leszczyński, i też Maria Leszczyńska, królowa Francji, drodzy Państwo, przetarli nam drogę. Natomiast nie każdy jakby rozumie, nie każdy wie, jak monarchia działa, drodzy Państwo. Jesteśmy pozbawieni monarchii królestwa już bardzo długi czas. I teraz przyjrzymy się 6 maja, jak koronowany będzie Karol III w Anglii, drodzy Państwo, ale my dalej, znaczy Państwo, Polacy, uważacie, że wasze króliki zjednoczą. Nie, drodzy Państwo, w tym systemie tu nie chodzi o chęć zdobycia władzy. My już mamy władzę pełną, już większej nie zdobędziemy. Chodzi o to, żeby zwieńczyć nasze dzieło, ukoronować poprzez koronację. Dlaczego? Bo jest to w pewnym sensie akt zjednoczenia. Jeżeli ktoś głosuje na jakieś ruchy partykularne, jeżeli ktoś głosuje na jakieś partie, to siłą rzeczy głosujecie na rozbicie, głosujecie na bolszewie i głosujecie na naszych w jakimś sensie wrogów. A powiedzielibyście teraz, no to jak macie się zachować? Głosujcie, jeżeli są te wybory oczywiście ustawione, wiadomo, że nie po to ustanowiono tę ordynację, żeby ktoś mógł z Polaków tam rządzić, ale głosujcie na samorząd, bo w innym czasie głosujecie na rozbicie, na satanistycznie na grupki partyjne. I teraz, czy to jest Konfederacja, która akceptuje ten bolszewicki system jakobiński, czyli rozbijania Polski? Drodzy Państwo, czy głosujecie na Platformę, czy na PiS? Drodzy Państwo, głosujecie za utrzymaniem bolszewi, na rozbicie Polski, na proces antyzjednoczeniowy. To jest ewidentne i to jest oczywiste, prawda? Bo te partie dzielą siłą rzeczy. Jeżeli głosujecie na samorząd, mówimy o izbie niższej, no to głosujecie ewidentnie na ludzi, którzy w samorządzie mają jakby objąć, drodzy Państwo, całością, czyli zjednoczyć Polskę poprzez to, że samorządy powinny nas reprezentować w Izbie Poselskiej nazywanej przez Bolszewie Sejmem. To z samorządów powiatowych powinni być delegowani przedstawiciele, tak jak było za Królestwa, na Sejm. I głosujecie, głosując na partie i na te ruchy i tak dalej, głosujecie na złodziei politycznych. Chcielibyśmy wam tu z Kazimierza, z Bawołu to dokładnie powiedzieć. Czyli jeżeli głosujecie na Konfederację, jeżeli głosujecie na Platformę, na PiS, na Hołownię, na kogokolwiek, na jakieś ruchy, to głosujecie tak naprawdę na złodziei politycznych. I jesteście wspólnikami złodziejstwa i okradania powiatów spraw politycznych. Jeżeli natomiast głosujecie na samorządów, to nie głosujecie na złodziei. Najwyżej oni mogą się sprzeniewierzyć, ale nie głosujecie na złodziei.
Jeżeli chodzi o Senat, drodzy Państwo, to do wszystkich tych grup, do wszystkich tych ruchów, których tutaj spotkaliśmy w Krakowie bez liku, no bo tu służby grasują i rozbijają, prawda, jedna Polska, druga Polska, trzecia Polska, czwarta Polska. Drodzy Państwo, można powiedzieć, <clears throat> ilu mieszkańców, tyle partii. Drodzy Państwo, to jeżeli macie swoich liderów, to windujcie swoich liderów do Senatu. I z tego miejsca z kolei apelujemy do tych wszystkich grupek, nie lekceważąc ich. Nie bierzcie udziału w umacnianiu bolszewi przez te wybory do Izby Poselskiej, tylko weźcie udział w wyborach do Senatu. Czyli weźcie udział w wyborach, drodzy Państwo, znaczy nie, że liderzy grają na was, tylko wy grajcie na liderów, tak? Macie jak tam jakiegoś lidera, drodzy Państwo, i namawiajcie ich, na przykład pana Gadowskiego czy innych tu z Krakowa, drodzy Państwo, żeby ich pchać do góry, do Senatu. Mamy 100 miejsc w Senacie. Nie pozwólmy, tam są okręgi jednomandatowe. Tam jest prosty układ, tam nie ma listy jedynki, dwójki, tylko... I drodzy Państwo, do wszystkich was apelujemy. Jeżeli jesteście tacy mocni, to apeluj, to grajcie na swoich liderów, tak? Jest jakiś tam Poneta, jakiś kamracik, proszę grajcie na Ponetę. Jest wolne wybory Karpowicz, grajcie na Karpowicza, tak? Wszyscy do Senatu. Dlaczego? <clears throat> No bo wtedy nie gracie na złodziei politycznych, tak? Natomiast jeżeli ktoś was wprzęga w ruch polityczny, żebyście startowali i popierali kogoś do Sejmu, to bierzecie udział w oszustwie, w kradzieży politycznej. Tam się zorganizował we Wrocławiu już ruch samorządowcy. Oczywiście nie jest to z naszej bajki ruch samorządowy, bo my wolelibyśmy samorządowców powiatowych, stricte. Samorząd powiatowy, których namawiamy do startu i miasta na prawach powiatów jak Kraków, żeby startowali do wyborów, drodzy Państwo, ale drodzy Państwo, dobre i to, tak? Może to jest ewolucja, nie rewolucja. Dlatego samorząd tak, żaden ruch partykularny, czy nazywa się PiS, Platforma, Hołownia, Wolna Polska, coś tam, coś tam, drodzy Państwo, narodowcy, coś tam. Nie bierzcie w tym udziału, prosimy was, a nawet można powiedzieć, że błagamy. I biada tym, którzy w tym biorą udział. Biada Polakom, biada tym Polakom, którzy biorą udział w tych partykularnych ruchach do Izby Poselskiej. Natomiast chwała tym, którzy popierają samorządowców i chwała tym, którzy skoncentrują się na Senacie. Mamy lidera w danym okręgu, w danym miejscu, a niekoniecznie nawet, i możemy go wywindować do Senatu. I będziemy mieć jednego człowieka, który ma 1% głosu, bo 1/100, bo jest 100 senatorów, a nie 0,20, drodzy Państwo, w Sejmie. I to jest lipa, oczywiście sprzeniewierzają się momentalnie, tak? Drodzy Państwo, nie jest to groźne w Senacie, bo Senat jest wykastrowany politycznie i, drodzy Państwo, nie ma za dużo praw, więc oni tam nabędą pewnej ogłady. Jest to pewien sposób transformacji Polski w monarchię, bo Senat był powiedzmy, wywodzi się z Rady Królewskiej i jest organem monarchicznym. Czyli oczywiście nie musi ktoś mieć poglądów monarchicznych, ale tam się zorientuje na tym wysokim <laughs> bocianim gnieździe, co to jest Polska, tak, jakie są rzeczywiste problemy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, drodzy Państwo. Także z tego miejsca, tu z Kazimierza, z Bawołu, apelujemy, drodzy Państwo, do Was, żebyście przemyśleli to, co powiedzieliśmy, żebyście, drodzy Państwo, zaczęli myśleć o demokracji królewskiej, a nie o demokracji masońskiej, jakobińskiej, którą narzucili Amerykanie i inni, drodzy Państwo. Także Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Chrystus Król i Maryja Królowa zawsze dziewica. Z Bogiem.